Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie znowu w Minecrafta na paczce modu Volcano Block. I tak, dowiedziałem się znowu kilku fajnych rzeczy, na przykład jak zrobić węgiel. I węgiel robimy z tych małych, nie wiem, odłamków węgla czy coś w tym stylu, a odłamki węgla robimy, bierzemy sobie na przykład przepaloną marchewkę, wsadzamy tu i potem układamy to w o taki i mamy fajnie, ale przynajmniej mamy węgiel, jeśli będzie łatwiej. O, i jak widzicie, to zmieniłem całą tą trawę na półpłytki, stone bricki. No, wiecie chyba co. Po prostu będzie chyba ładniej. I nie muszę przynajmniej przepalać craftingami, bo tutaj widzicie, zrobiłem sobie przepalarnię. Znaczy, zbierałem tutaj craftingi, żeby sobie przepalać, ale ja już nie muszę to robić. Ale tak mi się na tym będę pewnie używać. Dobra, rozwalmy sobie to. Mam łopatę? Robię łopatę, mam łopatę. Więc sobie to rozwalmy, zamieńmy to od razu. I znowu sobie zrobimy trochę questów, zajmiemy się tym trochę. Bo dawno tego nie robiliśmy. Jak patrzeć. No myślę, że to w sumie też ładnie wygląda z tych stone bricków. O i jeszcze jedno, zmieniłem sobie tego, nie wiem, tych trawy, ponieważ uważam, że ona się rozprzestrzenia, a chciałbym mieć, wiecie, całej tutaj w trawie, znaczy w tej trawie. Więc sobie zrobiłem taki mały, nie wiem, kawałek tej ziemi, gdzie ona sobie będzie rosła. Dobra, mamy już trochę więcej tego, więc dobra, zobaczmy sobie zadania. To można zrobić, bo to jest dosyć łatwe do zrobienia, tylko że jak mówiłem, zbudowałbym sobie jakoś trochę to dalej. Może na tej farmie zbudował, to nie jest dobry pomysł. Tych maszyn. Dobra, to zabieram. Gdzieś tu trochę dalej bym to zbudował. Tylko teraz pytanie moje. Żeby, wiecie, mi nie pospadało. Dobra, zrobię sobie tak, że to postawię to jedno, obuduję to dookoła koblem. I ten kobel niech zamieni to stary kobel. Tutaj to powinno już działać. Zrobimy sobie takie dwa i niech to się pozamienia tutaj. Ten cały kobel, dobra. Tak, to będzie się robić. W tym czasie możemy zrobić to, co tu mamy.
To nie wiem, jak zrobić, więc na razie odpuśćmy sobie, zrobimy sobie stary grinder. Potrzebujemy dużo tego, czyli dużo tego piasku. Dobra, piasek sobie ogarnę raczej łatwo, mam szkła sporo. Dobrze, że sobie go zrobiłem trochę. Nie pojedynczo, żebym wyrzucał. Ryba, cyk, szkło. To mamy piasek, ło, ile piasku. Dobra. Mam bajzel w ekwipunku. Dobra. Co tutaj potrzebujemy? Przecież te kryształy musimy zrobić. Ten jak się te kryształy robiło? Z tego, a okej, dobra. Czyli to też, to nie będzie raczej problemu. Tylko dużo tego potrzebuję. Teraz tylko muszę sprawdzić, jak się robiło to. To się robiło z tych sadzonek. Instabilsy. Ja mam teraz, dobra, to mam instabilsy, więc sobie szybko zasadzę. To jeszcze nic się nie ma. No, i zasadzę instabilsy. Dobra, niech one sobie tu rosną. Przy okazji zbiorę sobie już to. Zobacz, czy to się coś zmieniło jeszcze nie. Czy to w ogóle dobrze działa? Nie wiem jeszcze właśnie. Ale mam nadzieję, że tak. I dobra. Czyli to już tam jak się robi teraz. Tak. Musimy zrobić sobie tego. I tak, czyli potrzebujemy kwiatków. Kwiatków trochę mało już mam, kurde, będę musiał ich sobie to robić. Chodzi mi tylko... Jak się robiło? Pink. Barwnik. Różowy. Cholera. A, czerwony i marchew, no dobra. No to kurde, trochę gorzej jeszcze. Teraz z czego mogę zrobić teraz mączkę kostną? Ryby już zużyłem sobie poza odcinkiem. Więc chyba tylko z siebie mogę zrobić. Teraz zjem sobie ziemniaczki szybko, żeby mi się HP zregenerowało. I też sobie od razu, może z tej mączki kostnej zrobię więcej kwiatów na początku. No i to mogę to zbierać nożyczkami bardziej, bo wtedy będę miał patyków więcej. O, mam kwiatka, dobra. Kurde, wcześniej narzekałem na kwiatki, teraz ich potrzebuję. No nie, nie ma kwiatków.
No nie ma kwiatków dalej, mam jednego chociaż. O cholera, co dużo mi działa na wiosnę. Też działał. Ale znowu ziemniaki jem. Dobra, mamy 3. Trzeba się, dobra, fajnie. Trochę. Dobra, ten serwis das i piasek, dobra. Właśnie, chciałem jeszcze jedną rzecz zrobić. O cholera, to się włączyło. Która w sumie też jest ważna, czyli do wody. Bo w sumie zapomniałem o tym. Potrzebuję trochę tego. Ojej. Dobra, hop. Robimy sobie blok Hebela. I niech tam się już robi woda. Mam jeszcze pół płytki te. Czy mi zostało zbyt ładnie, mi zostało to, co muszę dorobić teraz. Dobra. I zrobimy sobie źródełko tutaj. Myślę, że będzie okej. Dobra, mamy już wodę. O, jeszcze mogę wodę tutaj, dobra, to zarąbiście, nie muszę tego dwa razy robić. No i dobra, to przynajmniej trochę ułatwi nam grę. I piasek jeszcze. Dobra. Mamy już 9. Teraz to wrzucamy sobie tutaj. Dobrze, zostawiam jeszcze węgiel, to dobrze. Czekajcie, albo arbuzy mogę też sobie przypalić. Dobra, mam arbuzy, to sobie zrobię węgla. Dużo, dużo tego mi wyszło. Się teraz dzieci idą za oknem, niestety lato jest, no i trzeba to jakoś przeżyć. Nie przypala? Co się z tym robi? A, bo to się w lawie przypala. Okej. Czekajcie, to tak.
Dobra. Mamy. Mamy teraz ja to a szkoda to dobra. Czyli tak, te rudy już mam, a tu jeszcze jest jedna rzecz. To. Muszę kryształy sobie zrobić. A do tego potrzebuję stone dusta sporo. Trochę fajny odgłos, ale okej. No, musimy sobie zrobić teraz. Muszę kiedyś, wiecie, sobie tak brać to stone naprawdę dużo, bo no przyda się, przyda się stone. Dobra, idziemy sobie to już przerobić. I jeszcze potrzebuję. Czekajcie, czego? Muszę zobaczyć. Dekoda, stone dust, to się robi stone dust. Znaczy ogólnie tych dwóch rzeczy bardzo potrzebuję. O, zmieniło się, dobra. Fajnie się zmienia. To się wszystko zmienia na stare bloki jakieś. Dobra, nie mam stone'a, więc no, nie, może złapię. A tu też. Dobra, bo to się nie spala się. Dobra, to ludzie. Potrzebuję tego. 8, jeszcze dwa najlepiej. Tu jest jeszcze jeden. No chyba na razie to już nikogo nic nie ma. Dobra. I idziemy sobie. Nie, mam stone'a troszeczkę, ale to jest na kilof zapasowy, więc ja niezbyt. Muszę sobie dozbierać trochę, no niestety. Ja to będę miał dużo stone'a przynajmniej. No kurde, teraz naprawdę mi dużo tego stone'a jest potrzeba. No nie. Muszę załatać to. Bo jakbym nie chciał wpaść, a coś czuję, to jest bardzo możliwe, że ja wpadnę. Dobra, mamy. Wyłączamy to już. Mamy 10 tego i quest zrobiony. Mamy jakieś to się podpala, dobra. To się po prostu przypieka chyba. O, kurde. Zapomniałem, że to jest taka. Dobra, mamy go this, go do this. Ok. I mamy 8 węgla, więcej węgla, jej. Teraz tak, z tego. Tutaj raczej już nic nie zrobimy, ale mamy żelazo będziemy mieli. O! Jestem szczęśliwy. Będziemy mieli rzeczy. Teraz bardziej gra nam mówi, żebyśmy zrobili albo to, albo to, więc zróbmy tak, jak mówi. Niech będzie.
Też jak zrobić to żelazo? Chciałem zobaczyć też. Iron ore. Stone jakieś. Nie, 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 proszę, nie chcę, żebyś. Dobra, to na razie to też. Tym się zająć, jak zrobić Nether Crystal. Nether Crystal Block. Tym się też będę musiał zająć, bo. Czekajcie, a jak zrobię. To się nie da robić bloku? Okej, nie będzie. To się nie da. Teraz biorę sobie od razu tego więcej dusta i muszę tu. Tak, zjem sobie może ziemniaczka i trochę szybciej to zrobimy, bo nie chcę mi się też czekać strasznie długo. W ogóle mam jeszcze trochę więcej tych. Skąd ja ich nie zauważyłem? Dobra. To węgla mamy już w cholerę. Okej. Już robię sobie trawę od razu patyki. Się robiło tak? Się robiło, dobra. Dojadam ziemniaka. I teraz nożyk. No wiecie, też nie chcę trochę czekać tak długo, więc sobie trochę pomożemy tutaj. Co? Gdzie zniknęło? Co się stało? Halo? Okej. Nie wiem, co się stało dokładnie, ale to nie było fajne raczej. Dobra, czekajcie. Przerobię to. I zrobię. I z tego mi nic nie wypada. A dobra, bo coś chyba nóżkami robił. O nie. Tyle zmarnowałem. Przynajmniej z tego mam Mysterious Dust dużo. Jakieś plusy chociaż. Dobra. Teraz odcinamy. Już prawie całej ręki nie mam, więc no. Trochę trudno będzie. Tylko jednego dostałem? A to działa? Rośnie szybciej, jak ja to kucam?
Wcześniej nie widziałem, żeby to działało szybciej. Chyba muszę raczej dużo ziemniaków zjeść. Czekać, zabiję się. Dobra. Dobra i teraz jeszcze więcej miejsca, może zabiję wyżej. Mam 27. Mogę je połączyć? Okej. Oj, lag, lag, lag. Dobra, i czekaj, tak, kucnę, kontrol. Dobra. Zawsze trochę szybciej to pójdzie. I jeszcze tu jeden. Pyk, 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 pyk. Tu jeszcze i okej. No mam tego już 16, może wystarczy trochę. Może damy radę coś z tego zrobić. Dobra. I teraz tak, musimy zrobić to. Dobra. Robimy sobie więcej tej mączki kostnej. Ale nie dużo chyba będzie potrzeba jeszcze. Może jeszcze jedno zrobię. Jak to się nazywa, to może bym od razu szybciej zrobił, sobie bym tu wpisał. Krystal, dobra. Krystal. Krystal blok. Nie, czekajcie, gdzie to jest? Krystal blok.
Nie muszę jeszcze raz tak zrobić. Dobra, masz 4 i teraz to trzeba przepalić, tak? Nie, tak tego nie robić. Dobra, chyba trzeba to normalnie przepalić jednak. Tak, to trzeba normalnie przepalić, no dobra. Już wiemy, 4 mi wystarczą? Chyba wystarczą mi 4, bo to ta 4 mi wystarczą. Dobra, fajnie. Mam jednak teorię, jak to zrobić. Ale nie wiem, czy to zadziała. Nie wiem, to nie problem, będę musiał coś zobaczyć, jak to zrobić. Dobra, mamy te kółka, sobie ustawiamy. I mamy to, dobra. Zrobimy cukier. Okay. Teraz co to robi jakby? Chyba nam drzewo jest potrzebne, tak nie wiem. Coś patrzyłem. Tam jest na pewno ta inna maszyna, tylko jak on teraz... O! To. Czekajcie. Stawię to tu. Rozwalę. Pickaxem mogę rozwalić. Nie wiem, jak to działa, zobaczę to sobie może potem coś popatrzę, na razie nie wiem, jak to działa. Chyba że na odwrót to trzeba postawić. Też jest taka możliwość. No i potem. Na razie zbytnio nic tu nie wiem. Nether Crystal. Dobra, to będzie trochę ryzykowne, ale trzeba, nie wiem, czy to trzeba przypalić. Jak to zrobić, kurde. To jest dosyć ważne, bo stąd nie możemy to zrobić. Ale jak? Dobra, to wiem, jak zrobić, ale to. Nether Crystal. To tu może musimy wrzucić?
Kurde, nie wiem, no dobra. Więc tak, to było chyba na tyle w tym odcinku. Zobaczę sobie jeszcze potem, jak to zrobić dokładnie. Widzimy się w kolejnym. Cześć.